Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, dwa B Rally, Team Promotion Marketing i P R Sportowy, portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l. siedemnaste Grand Prix Sopot Gdynia już za nami. W tym roku zawody w wyścigach górskich rozgrywane nad polskim morzem okazały się bardzo trudne dla zawodników ze względu na aurę, jaka zapanowała podczas weekendu jedenastego trzynastego lipca. Pomimo złej pogody na trasie pojawiło się kilka tysięcy kibiców. To świadczy tylko o tym, że popularność wyścigów górskich rośnie z roku na rok, a Sopot jest idealnym miejscem do promocji jak żaden inny wyścig. Już od piątku wyścigi górskie zawładnęły wakacyjną stolicą Polski, czyli Trójmiastem. Pod centrum handlowym Riviera w Gdyni odbywało się badanie kontrolne czterdziestu dziewięciu samochodów, jakie przyjechały na nadmorskie zawody.
Debiut na tej trasie, pierwszy raz. Rok temu byłem tutaj jako kibic, także niewiele, znaczy zobaczyłem zakręty, tak, ale natomiast wiadomo, że inaczej jest, kiedy na tych zakrętach się jedzie, a się je obserwuje.
Mam nadzieję, że pogoda dopisze, że, że kibice dopiszą no i będzie bardzo dużo zabawy zarówno, zarówno dla kibiców, jak i dla mnie.
Bardzo mi się zawsze tutaj podobało i podoba nadal. E, bardzo fajna atmosfera, do morza niedaleko.
W Sopocie jak co roku pojawiło się wielu lokalnych kierowców, na których warto zwrócić uwagę. Do najszybszych tego weekendu należał niewątpliwie Christian Zaleski, który w swoim Porsche dziewięćset jedenaście z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku był najszybszy w grupie aut historycznych.
Jestem pierwszy w klasie i pierwszy w grupie historycznej i dwunasty w klasyfikacji generalnej, więc jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Kolejnym matadorem z Trójmiasta był Szołek, który w niedzielę był szybszy od Zaleskiego i wygrał rywalizację A do dwa tysiące oraz okazał się najszybszym kierowcą jednonapędowych samochodów.
Może i lepiej, że, że pada cały czas, niż miało być, miało być to przelotne opady deszczu. Wszyscy jadą na jednych oponach, każdy wie, czego się może spodziewać.
Bardzo wysoko plasował się również debiutant w G S M P Karol Falk w białej Subaru Imprezie, dwukrotnie trzeci w N plus dwa tysiące. Dalej plasowali się Bartłomiej Karaś w Lancerze Evo pięć, Adam Bołksia, Dariusz Armatowski i Piotr Zaleski. Wracamy jednak do klasyfikacji generalnej, w której powracający do G S M P Rafał Grzesiński zdobył dublet wygranych w zmodyfikowanym Lancerze Evo z sezonu dwa tysiące trzynastego.
Radzę sobie z tym samochodem, lubię ten samochód, lubię, lubię się ścigać w Sopocie, ta trasa mi na pewno wyjątkowo pasuje, bo jest bardziej rajdowa. Coś się tutaj dzieje naprawdę i trzeba wykazać się zarówno umiejętnościami, jak i e, odwagą.
W trudnych warunkach pogodowych zawodnicy musieli zmagać się nie tylko z deszczem, ale i zakrętem przy punkcie P O pięć, gdzie aż czterech zawodników wypadło z trasy. Festiwal dzwonów rozpoczął Wojciech Szulc, który jako jedyny wyszedł obronną ręką ze spotkania z barierą, co możemy zobaczyć na zdjęciu uchwyconym przez Macieja Lewandowskiego. Kolejny był Artur Gaś, który wypadł na bariery i rozbił swoją Hondę Civic. Tuż za nim w tym samym miejscu wypadł jego kolega zespołowy Karol Gołębski.
Na koniec dnia, tuż przed zakończeniem drugiego podjazdu wyścigowego, po raz ostatni bandę zbudowaną już z prowizorycznie ustawionych opon rozbił Piotr Ruciński, przewracając swojego Seicento Proto na bok, co możemy zobaczyć zarówno z zewnętrznej kamery, jak i kamery onboardowej.
Trasa w Sopocie ma to do siebie, że jak jest deszcz, to jest stosunkowo dużo wypadków, znaczy wypadków, wypadnięć z trasy.
Po tym wypadku organizator zdecydował o przerwaniu zawodów i przeniesieniu drugiego podjazdu wyścigowego na niedzielę. Po pierwszym sobotnim wyścigu pierwsza trójka to Grzesiński, Kluza i Kozioł. W powtórzonym przejeździe drugim już w niedzielne przedpołudnie triumfował Grzesiński, za nim Kluza, a trzeci był Dubai.
Wczoraj zakończenie zawodów o dwudziestej, przerwany drugi podjazd wyścigowy, dzisiaj powtórzony, także dzieje się.
Mam nadzieję, że przeschnie całkowicie, że będzie można założyć slicka. No i wtedy będzie można powalczyć, bo na razie jadę zachowawczo i było kilka momentów, gdzie mogłem skończyć na barierach.
Niedzielne rundy to znowu wygrana Killera.
To był pierwszy podjazd na slicku wyścigowym, więc z tego wynika, że czuję, że potencjał jest, mimo że mamy nawet zmniejszoną moc w samochodzie.
Drugie miejsce po raz kolejny przypadło Kluzie.
Jestem bardzo zadowolony, drugie miejsce. Nie walczyliśmy dzisiaj z Rafałem Grzesińskim. Decyzja była podjęta ukończyć, nie narobić jakichś kłopotów, głupstw.
Trzeci zameldował się świetnie dysponowany lider grupy N, Marcin Słobodzian, w Lancerze Evo, który wygrał grupę N i klasę N plus dwa tysiące.
To był najlepszy scenariusz, jaki mógł być, więc, więc jestem zadowolony, udało się.
Za Słobodzianem do mety dwukrotnie dojeżdżał Adam Tomaszek, Evo dziesięć, który powrócił do Sopotu po rocznej nieobecności.
Trudno to nazwać powrotem, bo to mój drugi start dopiero w wyścigach górskich, drugi i drugi też w Sopocie. Jakoś tak mi przypasowała ta runda i tutaj zawsze mam chęć przyjechać.
Rywalizację w grupie A podczas obu rund pewnie wygrał Grzegorz Kozioł, który otarł się podczas siódmej rundy o podium w generalce.
Będzie ciężko, jest sucho, mamy dużo aut, dużo, dużo, dużo mocniejszych, także będzie ciężko. Skupiamy się bardziej na grupie A.
Drugi w grupie A Krzysiek Maszczyk wygrał tym razem z Rafałem Serafinowiczem w sobotę i Szołkiem w niedzielę.
Teraz skupiam się przede wszystkim na tym, żeby pojechać czysto i bez przygód.
W pierwszej dziesiątce mogliśmy zobaczyć jeszcze Piotra Soję w Lotusie Exige oraz Romana Barana, który okazał się świetny na mokrej nawierzchni, dwukrotnie wygrywając klasę E jeden do dwa tysiące.
Jest dobrze, nie ma co narzekać. No wiadomo, konkurencja się wysypała, bo, bo były wypadki, no ale no tak jest w motosporcie.
Dwa typowo wyścigowe samochody przywieźli na Grand Prix Sopot Tomasz Myszkier i Tomasz Kaźmierczak. Myszkier zaprezentował Ferrari F czterysta trzydzieści, którym w tym roku pokaże się jeszcze w G S M P. W Sopocie udało mu się wygrać klasyfikację R W D z Rafałem Fedorowiczem w B M W.
Debiut samochodu bardzo udany. Mój debiut myślę, że też. Wczoraj się dużo uczyłem samochodu, bo warunki mi sprzyjały na naukę, <laughs> a dzisiaj już tak pozwalam sobie troszeczkę, także jeszcze są możliwości.
Kaźmierczak wystartował Porsche dziewięćset jedenaście, którym wskoczył na dwunaste miejsce generalki niedzielnej rundy. Bardzo dobrze, choć z przygodami radził sobie lider klasy N do dwa tysiące Fabian. Dwie wygrane przybliżyły go do podium na koniec sezonu.
Jedziemy dalej to, co mamy jechać. Eee, Wszystko się okaże za dwie godziny.
Trzeci w siódmej rundzie i drugi w ósmej był Radek Ćwięczek, który był zadowolony z występu na trudnej deszczowej trasie w Sopocie.
Dwa lata temu tu byłem pier- po raz pierwszy, nie byłem jakoś za nimi specjalnie, ale teraz muszę powiedzieć, że, że całkiem fajne zawody.
Rywalizacja samochodów historycznych to zdecydowana dominacja Christiana Zaleskiego, który wyprzedził Piotra Ostrowskiego dwukrotnie. Trzecie miejsce zajęli w siódmej rundzie Marcin Kozłowski, a w ósmej Wojciech Bełtowski.
No działo się, działo się, było widać też po lawetach, ile było aut zlawetowanych, więc się, się działo.
Marcin Bełtowski, który dysponuje zdecydowanie jednym z najszybszych samochodów w stawce G S M P, tym razem był tylko na trzynastym i dziesiątym miejscu. Również jego imiennik Marcin Gładysz, borykający się z problemami w Volkswagenie Scirocco, plasował się na dziesiątym i jedenastym miejscu w klasyfikacji generalnej nadmorskich rund G S M P.
Jestem na mecie, cały zdrowy, to najważniejsze. I teraz musimy rozwiązać ten problem technicznie samochodem, przygotowywać się już na następną rundę na Banowcu.
Po ośmiu rundach na czele stawki znajduje się Tomasz Nagórski, tuż za nim Dubai ze stratą ośmiu punktów, dalej Igor Drotar z sześćdziesięcioma dwoma punktami, Marcin Słobodzian, który ma na koncie pięćdziesiąt siedem punktów, Marcin Gładysz pięćdziesiąt sześć punktów, szósty jest Grzegorz Kozioł, który nazbierał czterdzieści dziewięć punktów, dalej Piotr Soja czterdzieści dwa punkty, Rafał Grzesiński czterdzieści punktów, Waldemar Kluza trzydzieści osiem punktów i pierwszą dziesiątkę zamyka Marcin Bełtowski z trzydziestoma trzema oczkami. Zapraszamy na kolejne rundy G S M P już drugiego i trzeciego sierpnia na Słowacji w Banowcach nad Bebrawą. Wyścig na trzy tysiące siedemsetmetrowej trasie na szczyt Jankov Vršok otwiera drugą część sezonu, który powoli będzie zbliżał się ku końcowi. Zapraszamy na portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l, gdzie znajdziecie pełne relacje z imprez górskich samochodowych Mistrzostw Polski.